Kotlety schabowe i kotlety mielone znikną z polskich stołów? Biedniejszym Polakom przyjdzie się pożegnać z mięsnymi daniami, a wszystko spowodowane będzie gwałtownym wzrostem cen mięsa. Trend ten widoczny jest już gołym okiem, a będzie jeszcze gorzej. Kotlety schabowe to jedna z najpopularniejszych metod przygotowywania wieprzowiny. W sieci, książkach kucharskich czy rodzinnych zeszytach z przepisami istnieje wiele wariantów na to, jak można przygotować mięso w taki sposób, by każdy był zadowolony. Może się jednak okazać, że narodowy przysmak Polaków wkrótce będzie daniem ekskluzywnym, a biedniejszym rodakom przyjdzie się z nim pożegnać. Ceny rosną, a wszystkiemu winna jest epidemia. Chiny prowadzą największy import wieprzowiny na świecie. Właśnie tam hodowana i poddawana ubojowi jest największa ilość świń. Okazuje się jednak, że w Azji szaleje śmiercionośny wirus nazywany afrykańskim pomorem świń. Z jego powodu co 1/3 hodowanych na ubój świń nie nadaje się do sprzedaży. Ceny wieprzowiny lecą więc w górę nie tylko w Chinach, ale i na całym świecie. W porównaniu z ubiegłorocznym wrześniem, cena mięsa wzrosła o prawie 13%. Eksperci przewidują, że to nie koniec. Ceny będą dużo wyższe. Kotlety schabowe, ziemniaki i surówka to częsty widok na polskich stołach. Wkrótce może się to zmienić. Mięso zaczyna być tak drogie, że przeciętny Kowalski nie będzie mógł sobie pozwolić na to, by cała rodzina zasiadająca za stołem zjadła ten typowy zestaw obiadowy. Internauci są oburzeni wzrostem cen, jednak w morzu komentarzy pojawiają się też propozycje, że może jest to dobry czas, by przejść na roślinne alternatywy. Wegetarianizm i weganizm cieszy się na świecie, a nawet w naszym kraju coraz większą popularnością. W większych miastach w Polsce bez problemu zjemy danie z repertuaru bezmięsnej kuchni.
Dzisiaj grzeje, 1. Danuta Wałęsa tym razem przesadziła. Jednym zdaniem rozwścieczyła miliony Polaków. To zabolało 2. TVN opublikował ważny apel dla Polaków. Można stracić ogromne pieniądze, nawet ponad 300 tysięcy złotych. Alternatywy dla mięsa są zachwycająco dobre, a badania dowodzą, że mają korzystniejszy wpływ na zdrowie człowieka, niż ociekające tłuszczem mięso. Kotlety schabowe mogą więc zastąpić kotlety z kalafiora. Ale nie każdy jest chyba na to gotowy. Najlepsze newsy dnia, źródło, money.pl. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.